Hej, cześć, tu Noemi. Jakiś czas temu przewędrowała do mnie peruka ze strony everyday wigs kropka com. W zasadzie nagrałam już w niej film i zrobiłam już zdjęcia, ale nagrywam taki film dopiero teraz, po dłuższym czasie, bo musiałam ją przetestować i sprawdzić, czy nie przysłali mi czasem jakiejś kupy. Tak więc peruka przyszła mi w tym oto pudełku. I może najpierw pokażę, jak się do niej dostać, a potem jak sobie z nią poradzić i nałożyć na swoją głowę. Więc tak, co znajduje się w środku pudełka po otwarciu? Na samej górze jest oczywiście instrukcja, jak używać, jak się opiekować tą peruką. Ehm, pod spodem znajdują się wig po polsku. No to nakrycie, nakrycie głowy pod perukę. Ja na to mówię skarpeta. Popatrzcie na minę tej pani. Kolejna rzecz to oczywiście nasza peruka i dodatkowo dostajemy taką szczotkę do czesania, taki trochę chiński Tangle Teezer. Dobra, dogrzebmy się teraz do tej peruki. Ja już ją wcześniej nosiłam i w niej chodziłam, ale specjalnie spakowałam ją w ten sam sposób, w jakim ona mi przyszła, żeby po prostu pokazać, jak to po kolei wygląda, jak to jest pakowane. Więc przechodzi w takim, w takiej dziwnej siateczce delikatnej. Przechodzi. Proszę Państwa. Yeah! O wiele ładniejsza niż moje włosy. <laughs> No. Mniej więcej tak ona będzie wyglądała w naturalnym świetle. Czyli na czym mi zależało, żeby właśnie peruka nie błyszczała się tak sztucznie. Na pewno wiesz, o co chodzi, jeżeli e, jesteś w temacie peruek. Żeby ona nie wyglądała jak plastikowa. W środku jest oczywiście ta cała czapka. Ej, bo mnie nie widać, to, to nie, nie widać mnie. Chwila, chwila. I teraz kolejna rzecz, na której mi bardzo zależało, jeżeli chodzi o perukę, to jest właśnie ten przód, który wygląda fajnie i naturalnie. Wystarczy wyciąć tą siatkę, ja tą siatkę też pokażę, jak wycinam. No, jest bardzo długa, kręcona i w kolorze takim jasnym, szarym, takim srebrnym. Teraz bierzemy sobie nożyczki i wycinamy tą siatkę na taką długość, jaka nam będzie odpowiadała. Yy, dobra, to teraz może przejdźmy do tej ciekawszej, śmieszniejszej rzeczy, jaką jest zakładanie tego na głowę. Yy, najpierw zepnę swoje włosy. Nie. Potem zakładamy czapaję.
I wpychamy wszystkie włosy um, do środka. Chodzi o to, żeby wyglądać jak debil. Ogólnie. Gitara. Tak, myślę, że myślę, że nope. Normalnie ona jest It's magic on you, 'cause I see nobody, nobody. Dodatkową zaletą peruki jest to, że można ją farbować, myć, modelować za pomocą prostownicy i lokówki. Wszystkie informacje znajdują się oczywiście w opisie pod filmem. Dodatkowo przy zakupie peruki dostaniesz osiem procent zniżki z moim kodem na hasło Noemi. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymaj się, na razie. Pa!